Epoka jest polityczna, wszystkie twoje, nasze, wasze, dzienne sprawy, nocne sprawy, to są sprawy polityczne. Jesteśmy dziećmi epoki, epoka jest polityczna, wszystkie twoje, nasze, wasze, dzienne sprawy, nocne sprawy, to są sprawy polityczne. Jesteśmy dziećmi epoki, epoka jest polityczna, wszystkie twoje, nasze, wasze, dzienne sprawy, nocne sprawy, to są sprawy polityczne. Z asfaltu i woli wytrwałej będzie szerokość ulic, z cegieł i dumnej odwagi będzie wysokość budynków, z żelaza i świadomości powstaną przęsła mostów, z nadziei będzie krzew zieleń, z radości świeża biel tynków. Miasto socjalistyczne, miasto dobrego losu bez przedmieść i bez zaułków przyjaźni. Z każdym człowiekiem najmłodsze z miast, które mamy, najstarsze z miast, które będą, najmłodsze na jutro bliskie, najstarsze na jutro dalekie. Miasto socjalistyczne, miasto dobrego losu bez przedmieść i bez zaułków przyjaźni. Z każdym człowiekiem najmłodsze z miast, które mamy, najstarsze z miast, które będą, najmłodsze na jutro bliskie, najstarsze na jutro dalekie.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych.
Na sto ludzi!
Wiedzących wszystko lepiej.
Pięćdziesięciu dwóch.
Niepewnych każdego kroku.
Prawie cała reszta!
Gotowych pomóc.
O ile nie potrwa to długo.
Aż czterdziestu dziewięciu.
Dobrych zawsze, bo nie potrafią inaczej.
Czterech, no, może pięciu.
Skłonnych do podziwu bez zawiści.
Osiemnastu.
Żyjących w stałej trwodze przed kimś albo przed czymś.
Siedemdziesięciu siedmiu.
Uzdolnionych do szczęścia.
Dwudziestu kilku najwyżej.
Niegroźnych pojedynczo.
Ciszejących w tłumie.
Ponad połowa na pewno.
Okrutnych.
Kiedy zmuszą ich okoliczności.
Tego lepiej nie wiedzieć.
Nawet w przybliżeniu.
Mądrych po szkodzie.
Niewielu więcej.
Niż mądrych przed szkodą.
Nie biorących nicze- niczego z życia oprócz rzeczy, chociaż chciałbym się mylić.
Czterdziestu.
Skulonych, obolałych bez latarki w ciemności.
Osiemdziesięciu trzech, prędzej czy później.
Godnych współczucia.
Dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Śmiertelnych.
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 Sto na sto.
Liczba, która jak dotąd nie uległa zmianie.
Pytania brzmią ostro, ale tak właśnie trzeba, bo wybrałeś życie komunisty i przyszłość czeka twoich zwycięstw. Jeśli jak kamień w wodzie będzie twe czuwanie, gdy oczy zamiast widzieć będą tylko patrzeć, gdy wrząca miłość zamieni się w chłodne sprzyjanie, gdy droga, przy, gdy stopa przywyknie do najgładszej z dróg. Partia, należeć do niej, z nią działać, z nią marzyć, z nią w planach nieulękłych, z nią w trosce bezsennej. Wierz mi, to najpiękniejsza rzecz, która się może zdarzyć w czasach naszej młodości, gwiazdy dwuramiennej.
Jakże są nieszczelne granice ludzkich państw. Ile to chmur nad nimi bezkarnie przepływa, ile piasków pustynnych przesypuje się z kraju do kraju i stacza się w cudze włości, wyzywających podskokach.
Czy muszę domieniać ptaka za ptakiem, jak leci? Albo jak właśnie przysiada na opuszczonym szlabanie? Niechby to nawet był wróbel, a już mało godościenny. Choć dziubek jeszcze tutejszy. W dodatku, ależ się wierci. Z nieprzeliczonych owadów poprzestanę na mrówce, która pomiędzy lewym a prawym butem strażnika na pytanie skąd, dokąd, nie poczuwa się do odpowiedzi. Zobaczyć dokładnie cały ten nieład naraz. Na wszystkich kontynentach. Bo jeszcze filibuster z przeciwnego brzegu przemyca poprzez rzekę stutysięczny list. Bo kto jeśli nie Montwa, zuchwale długoramienna, narusza świętą strefę wód terytorialnych. Czy można w ogóle mówić o jakim takim porządku, jeżeli nawet gwiazd nie da się porozsuwać, żeby było wiadomo, która komu świeci? I jeszcze to naganne rozpościeranie się mgły i pylenie się stepu na całej przestrzeni, jak gdyby nie był wcale w pół przecięty. I rozlegnie się głosów na usłużnych falach powietrza, przywoływawczych pisków i znaczących bulgotów. Tylko co ludzkie potrafi być prawdziwie obce. Reszta to lasy mieszane, krecia robota i wiatr.
Ojej!
Dziwi się chłopczyk.
A kto to ta pani?
To pomnik miłosierdzia czy czegoś takiego, odpowiada mama.
A dlaczego ta pani taka po, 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 poobijana?
Nie wiem, odkąd pamiętam, zawsze taka była. Miasto wreszcie coś z tym powinno zrobić. Wyrzucić gdzieś, odnowić. No już, już, chodźmy dalej.
Tego trzeba było zacząć niebo. Okno bez parapetu, bez futry, bez szyb.
Otwór i nic poza nim, ale otwarty szeroko. Nie muszę czekać na pokorną noc, ani zadzierać głowy, żeby przyjrzeć się niebu. Nawet najwyższe góry nie są bliżej nieba niż najniższe doliny. W żadnym miejscu nie ma go więcej niż w innym. Nie muszę czekać na pokorną noc, ani zadzierać głowy, żeby przyjrzeć się niebu.
Obmyślam świat, wydanie drugie, wydanie drugie poprawione. Idiotom na śmiech, melancholikom na płacz, łysym na grzebień, psom na buty, oto rozdział.
Wzmocnić warto wszystkich prawo to partia, ludzkości wzrok to partia, siła ludów sumienie nic nie pójdzie z jego życia w zapomnienie jego partia, rozgarnia mrok!
Czas, rozdział drugi, ma prawo wtrącania się we wszystko, czy to złe, czy dobre. Niewzruszony drukarski znak drżenia ręki mej piszącej nie przekaże. Nie wykrzywi go ból, łza nie zmaże. A to słusznie, a to nawet lepiej tak.
Wzmocnić warto wszystkich prawo to partia, ludzkości wzrok to partia, siła ludów sumienie nic nie pójdzie z jego życia w zapomnienie jego partia, rozgarnia mrok!
Starość to tylko morał przy życiu zbrodniarza, a więc wszyscy młodzi. Cierpienie, rozdział trzeci, ciała nie zniewala, śmierć, kiedy śpisz, przychodzi, a śnić będziesz.
Wzmocnić warto wszystkich prawo to partia, ludzkości wzrok to partia, siła ludów sumienie nic nie pójdzie z jego życia w zapomnienie jego partia, rozgarnia mrok!
A śnić będziesz, że wcale nie trzeba oddychać.
Że cisza bez oddechu to niezła muzyka. Jesteś mały jak iskra i gaśniesz do taktu. Jaki rozkaz przekazuje nam na sztandarach rewolucji profil czwarty? Pod sztandarem rewolucji wzmacniać warty świat tylko tak i tylko tak żyć i umierać tylko tyle!
Zdejmujesz.
Zdejmujemy.
Zdejmujecie.
Płaszcze, żakiety,
Marynarki.
Bluzki z wełny.
Bawełnę.
Elano bawełny. Spódnice.
Spodnie.
Skarpetki.
Bieliznę.
Kładąc.
Wieszając. Przerzucając przez oparcia krzeseł.
Skrzydła parawanów.
Na razie.
Mówi lekarz.
To nic poważnego.
Proszę się ubrać.
Odpocząć.
Wyjechać.
Zażywać w razie gdyby.
Przed snem.
Po jedzeniu.
Pokazać się za kwartał.
Za rok.
Za półtora.
Widzisz.
A ty myślałeś.
A myśmy się bali.
A wyście przypuszczali.
A on podejrzewał.
Czas już wiązać.
Zapinać drżącymi jeszcze rękami.
Sznurowadła.
Zatrzaski. Klamerki.
Paski.
Suwaki.
Guziki.
Krawaty.
Kołnierze.
I wyciągać z rękawów.
Z torebek, z kieszeni.
Wymięty.
W kropki.
Paski.
Kwiatki.
Kratkę szali.
O przedłużonej nagle przydatności.
Rozdziałek na głowie masz zawsze prawidłowo równy. Wąsiki przyczesane, paznokcie wypolerowane. Na loterii nie grywasz, nie popierasz niepewnych instytucji.
Cały dzień masz rozplanowany co do jednej sekundy i nie byłoby chyba okoliczności, która wyprowadziłaby cię z równowagi. Wszystko bowiem chodzi u ciebie jak w zegarku. Zegarek zaś masz zawsze nakręcony i klnę się na wszystko. Nigdy nie zaszedł wypadek, aby ci stanął.
Jesteś uważający i ostrożny, nart nie łamiesz, rąk też nie, a nawet nie złamałeś niczyjego serca.
W towarzystwie jesteś uprzejmy i ujmujący. Nie opowiadasz politycznych dowcipów, całujesz rączkę paniom domu, a nóż i widelec trzymasz w sposób nieskazitelny. Długów nie robisz, płacisz gotówką, nie pożyczasz nikomu.
Praca w biurze sprawia ci przyjemność. Jesteś sumienny. Jeszcze nigdy nie opuściłeś urzędu, nie, przy, nie wykonując przypisanej ci pracy. Nigdy nie zasmuciłeś człowieka
Mówisz językiem literackim i obce są ci brzydkie słowa. Za to wyrażenia dziękuję uprzejmie, proszę bardzo i nie szkodzi, ja poczekam, zawsze masz na końcu języka. Jesteś konserwatystą, kochasz co stare i wypróbowane. Ostrożny jesteś wobec innowacji, więc nowa pisownia napełnia cię niepohamowanym oburzeniem.
Zawsze przy sobie nosisz tegoroczny kalendarzyk z swoim małym ołówkiem września dni przeliczać. Mówisz bowiem, że człowiek żyje z dnia na dzień i wszystko jest tylko marną egzystencją na tym panowym płaczu.
Dentystę odwiedzasz dwa razy do roku, lekarza corocznie, dbasz o higienę i gimnastykujesz się do komendy radia.
Jesteś niezmordowany w słuchaniu pogawędek gospodarczych z powodzeniem nadawanych przez wszystkie radiostacje polskie. Jeszcze nigdy nie zdarzyło ci się usnąć przy słuchaniu koncertu Filharmonii Warszawskiej.
Człowieku idealny, niech ci ziemia lekką będzie.
Na fotografii tłumu moja głowa siódma z kraja, a może czwarta na lewo, albo dwudziesta od dołu. Moja głowa nie wiem która, już nie jedna, nie jedyna, już podobna do podobnych, ni to kobieca, ni męska. Znaki, które mi daje, to znaki szczególne, żadne. Może widzi ją duch czasu, ale się jej nie przygląda. Moja głowa statystyczna, co spożywa stal i kable, najspokojniej, najglobalniej. Bez wstydu, że jakkolwiek, bez rozpaczy, że wymienna. Jakby cmentarz odkopano pełen bezimiennych czaszek, o niezłej zachowalności, pomimo umieralności. Jakby moja głowa już tam była, moja głowa wszelka, cudza, gdzie jedyne co wspomina, to chyba przyszłość głęboką. Trujący amant, trucizna jak cholera, trujący amant hipokryta w garniturze, upiorny kaleczy twój mózg! Czarował, teraz jest kulą u nogi. Trujący on, trucizna jak cholera. Chcesz czy nie chcesz, twoje geny mają przyszłość!
Polityczną!
Skóra odcień!
Polityczny!
Oczy aspekt!
Polityczny!
O czym mówisz ma rezonans, o czym milczysz ma wymowę, tak czy owak?
Polityczną!
Nawet idąc borem lasem stawiasz kroki!
Polityczne!
Na podłożu?
Polityczny!
Wiersze! Też są!
Polityczne!
Chcesz czy nie chcesz, twoje geny mają przeszłość!
Polityczną!
Skóra odcień!
Polityczny!
Oczy aspekt!
Polityczny!
To jak mówisz ma rezonans, o czym milczysz ma wymowę, tak czy owak?
Polityczną!
Nawet idąc borem lasem stawiasz kroki!
Polityczne!
Na podłożu?
Polityczny!
Wiersze też są
Polityczne!
Bramy więzień nie otwarły się same! Znamy rękę, która zbrodnię wyzwala! Bramy więzień nie otwarły się same! Znamy rękę, która fronty zapala!
Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew, na gniew. Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew, na gniew.
Każda ziemia, na której on stawał, naznaczona garbami grobów. Każdy człowiek, przy którym on stawał, naznaczony do dzisiaj żałobą.
Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew, na gniew. Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew, na gniew.
Kto z mordercą zawiera przymierze? Kto mordercy pomocy szuka? Kto z mordercą zawiera przymierze? Ten ludzkości zdrajca i wróg.
Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew, na gniew. Serca nie bijcie na trwogę, bijcie na gniew sprawiedliwy.
Ale już wiedzą o nas.
Wiedzą.
Te cztery kąty, ten piec piąty.
Domyślne cienie w krzesłach siedzą i stół w milczeniu trwa znacząco.
I wiedzą już, nadziei nie ma żadnej, złudzeń nie miej wcale.
A skąd się dowiedział?
Może on wiedzieć więcej od nas? Bystrością ufać jego wzroku?
Ja nie przeczuwałam i tyś nie odgadł, że nasze serca świecą w mroku.
Nienawidzą. Nienawidzą, nienawidzą wszystkiego, co już jest, nienawidzą wszystkiego, co będzie.
Jacyś ludzie w ucieczce przed jakimiś ludźmi, w jakimś kraju pod słońcem, pod jakimiś chmurami po cichu.
Naszych okien i kwiatów w oknach. Naszych lasów i ciszy leśnej.
Przydałaby się jakaś bura kamienność, jakaś niewidzialność na krótki czas albo i długi.
O, gdyby mogli, gdyby mogli tym strachem uderzyć w to, co nasze.
Coś jeszcze się wydarzy, tylko gdzie i co? Ktoś wyjdzie im naprzeciw, tylko kiedy, kto?
Nasze okna i kwiaty w oknach, nasze lasy i ciszę leśną.
Może nie zechce być wrogiem i pozostawi ich przy jakimś życiu.
O, gdyby mogli, gdyby mogli, wiemy. Więc oczy mamy przenikliwe, więc serca mamy niełamliwe, więc czoła mamy nieustraszone, więc ręce mamy niezwyciężone.
A w górze świeci księżyc, obiekt już nie księżycowy. Być albo nie być, oto jest pytanie. Jakie pytanie? Odpowiedz, kochanie. Pytanie polityczne. Nie musisz być już nawet istotą ludzką, by zyskać na znaczeniu politycznym. Wystarczy, żebyś był ropą naftową, paszą treściwą albo surowcem wtórnym. Albo stołem obrad, o którego kształt spierano się miesiącami. Czy jak pertraktować o życiu i śmierci? Okrągłym czy kwadratowym?
Bomba wybuchnie w barze trzynasta dwadzieścia. Teraz mamy dopiero trzynastą szesnaście. Niektórzy zdążą jeszcze wejść, niektórzy wyjść. Terrorysta już na drugą stronę ulicy. Ta odległość go chroni od wszelkiego złego. No i widok jak w kinie. Kobieta w żółtej kurtce, ona wchodzi. Mężczyzna w ciemnych okularach, on wychodzi. Chłopaki w dżinsach, oni rozmawiają. Trzynasta siedemnaście i cztery sekundy. Ten niższy to ma szczęście i wsiada na skuter. A ten wyższy to wchodzi. Trzynasta siedemnaście i czterdzieści sekund. Dziewczyna, ona idzie z zieloną wstążką we włosach. Tylko że ten autobus nagle ją zasłania. Czy była taka głupia i weszła, czy nie? To się zobaczy, jak będą wynosić. Trzynasta dziewiętnaście. Nikt jakoś nie wchodzi. Za to wychodzi jeszcze jeden gruby łysy, ale o trzynastej dwadzieścia, bez dziesięciu sekund, wraca po te swoje marne rękawiczki. Trzynasta dwadzieścia. Czas, jak on się wlecze. Już chyba teraz, jeszcze nie teraz. Tak, teraz! Bomba. Ona wybuchła.
Jak się nazywasz?
Nie wiem.
Kiedy się urodziłaś?
Skąd pochodzisz? Nie wiem.
Dlaczego wykopałaś sobie norę w ziemi?
Nie wiem. Odkąd się tu ukrywasz? Nie wiem.
To czemu ugryzłaś mi w serdeczny palec?
Nie wiem. Czy wiesz, że nie zrobię ci nic złego? Nie wiem.
Po czyjej jesteś stronie?
Nie wiem. Teraz jest wojna, musisz wybrać. Nie wiem.
Czy twoja wieś jeszcze istnieje?
Nie wiem.
Czy to są twoje dzieci? Jak się nazywasz?
Nie wiem.
Kiedy się urodziłaś?
Skąd pochodzisz? Nie wiem.
Dlaczego wykopałaś sobie norę w ziemi?
Nie wiem. Odkąd się tu ukrywasz? Nie wiem.
Czemu ugryzłaś mi w serdeczny palec?
Nie wiem. Czy wiesz, że nie zrobię ci nic złego? Nie wiem.
Po czyjej jesteś stronie?
Nie wiem. Teraz jest wojna, musisz wybrać. Nie wiem.
Czy twoja wieś jeszcze istnieje?
Nie wiem.
Czy to są twoje dzieci?
Tak.
To ballada o zabitej, która nagle z krzesła wstała. Każdy, kto chciał wiedzieć, mógł. Kiedy się zamknęły drzwi i zabójca zbiegł ze schodów, ona wstaje tak jak żywi, nagłą ciszą obudzeni. Ona wstaje, rusza głową, ona nie jest uduszona, ona nie jest zastrzelona, może dawać znaki życia, płakać z różnych drobnych przyczyn, nawet krzyczeć z przerażenia. Tak wiele jest słabości i śmieszności, nietrudnych do podrobienia.
Ona wstaje, jak się wstaje, ona chodzi, jak się chodzi, nawet się śpiewa.
Tymczasem ginęli ludzie, zdychały zwierzęta, dziczały pola i płonęły domy. Jak w epokach zamierzchłych
I mniej politycznych.